pięćdziesiąt pięć prawy krótki przyciąć, sześćdziesiąt, za szczytem trzydzieści trzy prawy długi szybki, nie ciąć, osiemdziesiąt prostój środkiem, trzy lewy ciasny przyciąć, siedemdziesiąt, cztery prawy zacisk, osiemdziesiąt, sześć prawy przyciąć, sześćdziesiąt prostój, trzy lewy plus, przechodzi dwa lewy ciasny, nie ciąć, można szerzej, dziewięćdziesiąt, cztery prawy zacisk, nie ciąć, do siedem lewy przyciąć, sześćdziesiąt trzy prawy długi szybki, siedemdziesiąt, siedem lewy wyjście szczytem plus, czterdzieści cztery lewy zacisk można przyciąć, osiemdziesiąt, dwa lewy ciasny ciąć, sto pięćdziesiąt, siedem prawy krótki szczytem, sto dwadzieścia, trzy prawy krótki, dwieście prostój, sześć lewy ciąć, do siedem prawy przyciąć, siedemdziesiąt, od szczytu cztery i pół prawy, wyjście można przyciąć, sto, trzy prawy ciasny nie ciąć, sześćdziesiąt prostój, trzy lewy szybki tylko przyciąć, sto dwadzieścia, sześć prawy ciasny minus tylko przyciąć, sześćdziesiąt, pięć lewy tylko przyciąć, sto dwadzieścia, sześć lewy krótki, dziewięćdziesiąt, siedem lewy szczytem zgaś, trzydzieści trzy prawy krótki, osiemdziesiąt, cztery lewy tylko przyciąć, osiemdziesiąt, cztery prawy nie ciąć, przechodzi siedem lewy, przechodzi siedem prawy minus przyciąć, sześćdziesiąt cztery i pół lewy plus, do cztery lewy minus, trzydzieści, trzy prawy długi plus, przechodzi siedem lewy plus, osiemdziesiąt, trzy lewy bardzo długi, wyjście szczytem, przechodzi cztery prawy długi, nie ciąć, dziewięćdziesiąt, trzy prawy ciasny, nie ciąć, przechodzi dwa lewy bardzo długi, nie ciąć, sto pięćdziesiąt, pięć prawy krótki, można szerzej, sto pięćdziesiąt, za szczytem trzy lewy krótki przyciąć, dziewięćdziesiąt, cztery i pół prawy bardzo długi, sto dwadzieścia, dwa lewy szybki, sto dwadzieścia, dwa lewy szybki, przechodzi siedem prawy krótki szczytem, dwieście, uwaga, siedem lewy do dwa lewy w bok, trzydzieści, trzy prawy długi do dwa prawy minus, sto pięćdziesiąt prostój przez most, siedem lewy prawy śmiało prostój, dziewięćdziesiąt, siedem lewy podwójny minus, wyjście ciąć za zielony znak, przechodzi sześć prawy, dwieście pięćdziesiąt prostój, siedem prawy, dwieście, siedem prawy, dwieście, siedem prawy, sto osiemdziesiąt, cztery i pół lewy, osiemdziesiąt, sześć prawy wyjście środkiem, przechodzi siedem lewy przyciąć wcześnie, przechodzi siedem prawy, sto, cztery i pół prawy długi, sto dwadzieścia, trzy lewy długi szybki, dwa lewy długi szybki, osiemdziesiąt, siedem prawy, bardzo długi, przechodzi siedem lewy nie ciąć, przechodzi siedem prawy za szczytem sto pięćdziesiąt, siedem lewy bardzo długi, sto pięćdziesiąt, sześć prawy długi, osiemdziesiąt cztery i pół prawy przyciąć, sześćdziesiąt, trzy lewy nie ciąć, przechodzi sześć lewy, przechodzi siedem prawy, podwójny, sto prawą, pięć lewy minus, przyciąć syfek linia, sześćdziesiąt sześć prawy długi, przechodzi sześć lewy szczytem w bok, wciąć za znak bardzo wąsko, przechodzi pięć prawy długi, sto, sześć lewy krótki, nie ciąć, osiemdziesiąt, trzy lewy krótki, nie ciąć, sto, za szczytem cztery lewy ciasny tylko przyciąć, osiemdziesiąt, trzy prawy ciasny nie ciąć, przechodzi, trzy prawy ciasny nie ciąć, do cztery lewy, do siedem prawy, sto pięćdziesiąt, sześć prawy długi, przyciąć, sześćdziesiąt, sześć lewy ciasny nie ciąć, sto dwadzieścia, dwa lewy ciasny krótki, przechodzi siedem lewy szczytem śmiało przyciąć, do siedem prawy, do sześć lewy podwójny, sto prostój, za szczytem dwadzieścia cztery i pół lewy przyciąć, sześćdziesiąt cztery i pół prawy, przechodzi sześć lewy szczytem przyciąć, przechodzi siedem prawy, osiemdziesiąt, trzy lewy długi przyciąć, szybki, sto, siedem lewy, osiemdziesiąt, sześć prawy długi plus, pięćdziesiąt cztery prawy nie ciąć, sześćdziesiąt trzy lewy zacisk nie ciąć, dociąć pięć prawy, sześćdziesiąt, nie ciąć, trzy prawy szybki, osiemdziesiąt pięć lewy ciasny szczytem ciąć, dwieście prostój, siedem lewy przyciąć, dwieście, sześć prawy długi zacisk przyciąć, sto pięćdziesiąt prostój, pięć lewy ciasny ciąć głęboko, przechodzi siedem prawy tylko przyciąć, sto, siedem prawy za szczytem trzysta pięćdziesiąt, trzy prawy nie ciąć, sto, siedem lewy, sto pięćdziesiąt, pięć prawy wyjście szczytem później nie ciąć, przechodzi siedem lewy długi, do pięć lewy zacisk, przechodzi trzy prawy długi zacisk, ciasny wyjście szczytem, nie ciąć, sto pięćdziesiąt, sześć lewy ciasny można ciąć, dziewięćdziesiąt, siedem prawy przyciąć, przechodzi siedem lewy minus można przyciąć, osiemdziesiąt siedem prawy ciąć, przechodzi sześć lewy minus, pięćdziesiąt cztery prawy ciasny można ciąć, sto, za szczytem sto dziesięć, siedem lewy można przyciąć, dwieście, siedem lewy ciąć przy krzakach, sto pięćdziesiąt, siedem lewy, osiemdziesiąt, za szczytem sto pięć prawy plus ciąć, przechodzi sześć prawy minus ciąć, przechodzi pięć lewy szybki przyciąć, sto, siedem lewy minus, przechodzi siedem prawy podwójny minus, przyciąć za słupek, osiemdziesiąt dwa lewy długi szybki, może ślisko, można przyciąć, przechodzi siedem prawy, sto czterdzieści, pięć lewy szybki, tylko przyciąć, sto dwadzieścia, cztery prawy ciasny ciąć po chodniku, bardzo długi, schamuj sześć lewy w bok kostka do dwa prawy nie ciąć, do lewy pełny, sto dwadzieścia, siedem lewy, sto dwadzieścia, dwa prawy w bok nie ciąć, do nawrót lewy nie ciąć, do prawy pełny ciąć, osiemdziesiąt, siedem prawy, dwieście, pięć prawy minus, przechodzi pięć lewy wyjście szczytem, dwieście, uwaga, cztery lewy plus, dwadzieścia pasy, jeden lewy w bok wąsko w dół, dwadzieścia środkiem, dwa prawy bardzo wąsko w dół, do cztery lewy syf, sześćdziesiąt, pięć prawy krótki, można szeroko, osiemdziesiąt, cztery prawy można ciąć zakupki, sto dwadzieścia prostój, ciąć, pięć prawy ciąć za słupek, wąsko syf, dziewięćdziesiąt, siedem lewy szczytem, hopa śmiało, za szczytem sto pięćdziesiąt, za szczytem dziewięćdziesiąt i za szczytem osiemdziesiąt jeden prawy syf nie ciąć.
Przechodzi lewy pełny. osiemdziesiąt siedem prawy bardzo długi szczytem, ciąć linia sześćdziesiąt siedem lewy beton szeroko, osiemdziesiąt za szczytem pięćdziesiąt trzy lewy ciąć bardzo wcześnie szeroko, sto pięćdziesiąt siedem lewy wyjście szczytem plus, osiemdziesiąt trzy lewy długi, szukaj do płynności, osiemdziesiąt trzy prawy bardzo długi zacisk nie ciąć, przechodzi siedem lewy krótki, sto dwadzieścia trzy lewy szybki minus, przechodzi dwa prawy długi, wyjście ciąć głęboko, osiemdziesiąt pięć prawy minus dwadzieścia, nawrót lewy, sześćdziesiąt lewą, za szczytem osiemdziesiąt pięć lewy nie ciąć syf sto, za szczytem pięćdziesiąt sześć lewy nie ciąć syf dwieście, hopa zgaś sto osiemdziesiąt, cztery lewy syf nie ciąć, sześćdziesiąt cztery prawy krótki nie ciąć, można szerzej, siedemdziesiąt od szczytu, cztery prawy, pięćdziesiąt trzy prawy szybki później, sto, za szczytem trzysta prostój, cztery i pół lewy szczytem szybki, sześćdziesiąt pięć lewy szczytem, osiemdziesiąt siedem prawy, sto dwadzieścia sześć prawy, sto pięćdziesiąt, za szczytem osiemdziesiąt dwa prawy, pięćdziesiąt dwa lewy ciasny długi, przechodzi jeden prawy wąsko, nie ciąć, pięćdziesiąt pięć lewy długi, przechodzi sześć prawy długi szczytem, później osiemdziesiąt, ok. Bardzo.